Shine bright like a diamond.
Now, wake the up.
Like diamonds in the sky. I fly through the universe as we moonshine and money. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky.
Siemanko, ja jestem Popol i razem ze mną dzisiaj nikogo nie ma. I razem dzisiaj <laughs> nagrywamy. Nagrywamy sobie GhostCraft. Jest to bardzo fajny serwer, który polega on na zabiciu ghosta, czyli ducha. Będziemy biegać po mapie i szukać ducha, którego nie widać. Widać tylko takie czarny pyłek za nim, jak gdyby. Tak. I mam nadzieję, że film wam się spodoba. Na razie nagrywam go sam. Może kiedyś nagram go z kimś. Wchodzimy na mapę Octopus, ponieważ jest fajna. Dobrze, wyłączymy sobie jeszcze te dead pointy. Off, off. Ok. I wybierzemy sobie Solidera. Solider, you are an one man working crew. Armor, the helmet, leggings, czyli mamy całą zbroję. Iron Sword, Sharpness 1 i bomby. Ok. <clears throat> Enjoy GhostCraft Premium. Ok, to jest craft. I mamy wszystko. To Ender Perły to są bomby. Za chwilę wam je pokażę. Gdy tylko zobaczę Ghost. Dobrze. Pewnie widzieliście już, zauważyliście przed odcinkiem moje nowe intro. Zostało ono zrobione przez Brave Shadowa, mojego kolegę. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba, ponieważ jak dla mnie jest zajebiste. No i polecam Brave Shadowa, jest naprawdę dobrym grafikiem. Już było słychać Ghosta. Tu gdzieś. Gdzieś tu biega. Jest tu? W ogóle nie wiem, czemu mam Steve'a. Tu gdzieś daje znaki. Może będziemy ghostem? Bo każdy gracz może tu być ghostem, w zależności w ilu procentach za ghost to był. Zginął. Zależy, w ilu procentach zabijemy ghosta.
No ja niestety nie uderzyłem go ani razu, więc raczej nie będę ghostem. Jeśli mamy 50% przy zabiciu ghosta, to raczej na 90% będziemy ghostem. Tu jest taki malutki parkour, na którego każdy sobie może wejść. Dobra. O, Superman. I zwykle respi się gdzieś tam na górze albo na tych wieżyczkach. Dlatego ja zawsze się wspinam, bo ghost może być taki mądry, że może tam zostać. Rzucił bombę gdzieś. Okej. Tu go nie ma, ale tu gdzieś jest chyba. Słyszę uderzenia. Tu, tu, tam, tam. Tam jest. O, właśnie użyliśmy bomby. Było widać taki pyłek. Tu jest. Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Gdzie ty? Ej, ziom. Tu był. Znowu ktoś go zabił, a ja... To nie byłem ja. O, ktoś ma 100%. To on będzie ghostem na 100%. Tu jest pokazana także, jaką wybrałem nie rasę. <laughs> Raz. Kurczę. Klasę. Tu się można cofnąć do lobby, a resztę wam pokażę, jeszcze tam jest pokazane, ile osób się znajduje. Bomba, bomba, bomba. Widzieliście? Brawo. Brawo ja. <laughs> Tu jest. W środku. Gdzieś go słyszałem. Gdzie? Gdzie? Też go chcę. No nic, zobaczymy, ile już jest nagrane. No, ale dopiero 5 minut. Spokojnie. Będę wrzucał teraz krótsze odcinki. Nie będą to odcinki 30-minutowe, lecz około 20, może 25. Ponieważ, o, tu jest czas do startu i ile jest osób. Ponieważ mój internet jest bardzo słaby i niestety strasznie długo mi się wrzucają takie odcinki lub w ogóle się nie wrzucają. I to jest czasem przykre.
Tym. Tu jest, tu jest, tu jest. Ja go zadźgam. Zadźgam cię, frajerze. Tak, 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 zabiję go. Zabiję dziada. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, boi się, boi się, boi się, boi się. Rzuca we mnie tymi kratami. Gdzie jesteś, frajerze? Tu biegnie, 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 biegnie. Nie wiem, czemu dwa naciskam i tak dziwnie wygląda ten miecz. Tu gdzieś, tu gdzieś. Bombę rzucił! Bomba! Dobra, skoro tak. Widocznie tak musiało być. Zaraz dead point disabled. Jezu, teraz jeszcze muszę. It's off. 64% yeah, będziemy ghostem raczej. I pokażę wam itemki, które ma ghost. Ile czasu? 15 sekund. Wyszła jedna osoba, okej. I dla ghosta nie da się wybrać klasy. Ghost ma itemki już dobrane przez adminów. Ma on właśnie tą bombę, ma nożyce do tepania, które zaraz zobaczycie. Na razie się tu schowamy i wam pokażę. Ma on miecz, nożyce, bomba. To nie wiem, co to robi, to jest dziwne. Aha, to jest warczenie chyba takie. To jest bomba, tylko taka wybucha szybciej. Tepać się, tepać się, tepać się, tepać się, tepać się. Nie. Jak to możliwe? No nic. <laughs> Nie udało, ale lamię w tą grę. Pierdziele. Dobra, ale już pokazałem wam itemki, które ma Ghost. I mam nadzieję, że zachęcę was do grania na tym serwerze. Ale jak on mnie tam zobaczy? To jest niemożliwe. O, pokażę wam całą mapę tak z góry. O, tak ona wygląda. I czasami się respi tu, gdzie tu nikt nie może dojść. No dobrze. Kto jest ghostem? Okej. Ghosta nigdzie tam nie ma chyba. Gdzie? Słyszę go, słyszę go, słyszę. Jest gdzieś tu, tu. Zabiłem go chyba. Tak, zabiłem go, yeah.
Popol kill the ghost. Ciekawe ile procent? 36. Marnie. Cóż. Trudno się mówi. Ale jest szansa, że zostaniemy ghostem. Tak przed chwilą gość miał 64% i nie został ghostem. Każdy ma szansę. Jaka faza. Faza, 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 faza. Czyli jednak został ghostem ktoś inny. Dobrze, ciśniemy. Przepraszam, że tak nic nie mówię na odcinku akurat z takim, ale strasznie się skupiam na takich grach. No. To jest najgorsze w tym, że go nie widać po prostu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. O, bomba! Dzięki. Kurwa. Przepraszam, ale się zdenerwowałem. O, 7 osób. 4 minuty. You do not have the ghost pass. Zabili już kogoś? Dobrze, dobrze, dobrze. I oczywiście, jeśli tylko chcecie, mogę podać wam link w komentarzu do konta Brave Shadowa i możecie pisać mu prywatne wiadomości, jeśli chcecie od niego intro. Lub, no intro chyba, tylko robi intro, awatary ewentualnie. Dobra, musimy dojść na samą górę. Ciach, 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 ciach. O. Hop, hop, hop. Nie. Nie. A jeśli nikt nie zabije Ghosta, ten mecz chyba trwa 5 minut. Jeśli nikt nie zabije Ghosta, to ten ghost, który był, zostaje dalej w następnym meczu. Co ty tu szprechasz?
Fajną mam w ogóle paczkę modyfikacji. Jest Optifine, Ray Minimap. To z czatem, nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało, ale to jest bardzo przydatne na Survival Games czy Ghostcrafcie. Można szybko zobaczyć to, co wam chcę powiedzieć. Jest, dotarliśmy. Gdyż widać dymek z napisem nad jego głową i to jest bardzo fajne. Tu, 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 tu. Gdzie oni są? Tam ktoś jest. A gdzie Ghost? Ale czemu on stoi w miejscu tak w ogóle? O, szedł tu ktoś się rusza. Oho, już chyba zabili. Albo wygrał. Nie uderzyłem nawet Ghosta, to jest nie fair. Nie fair. You are never safe. Good game. Kto? Scott Hero jest nowym ghostem. Biegniemy na górę. Szybko, szybko, szybko. Co? Już go zabili? Ktoś ma 100%. Jedna sekunda. Heh. Dobra, ile ma nagrania? 14 minut. I zapraszam was ogólnie do grania na tym serwerze. Możecie tu mnie spotkać. Tam chyba była głowa Mandzia pokazana, ciasteczkowego potwora. Oni też tu grają. Także może być fajnie. Jeśli ktoś ich ogląda. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Dobrze, dobrze, lecimy na górę. Tam zawsze ghost przychodzi, jak nikogo nie ma już. No, co antyfly? Dobra, już nikt się z nim nie bije, ale mi cofa. Tu jest. Tu jest. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest, tu jest. Gdzie on jest?
Gdzie on? Najgorsze jest to, że nie można po nikim zbierać itemków. Nie, nie zrzucisz mnie, frajerze. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dostałem jeden punkcik. 31%. Nieźle. Trudno. Tu. Ale ja go zabiłem? Czy mi się wydaje? Nie, nie zabiłem go. Napiję się. Okej. Może będziemy ghostem. Nie. Przykro mi. Czasami tak często jestem ghostem, a teraz na nagraniu taka kupa. Po prostu głupio jest. Tu jesteś. Tutaj wiedziałem, że będziesz na górze, frajerze. Spadnął chyba. Chyba tak. Okej, dostał, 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 dostał. Jeszcze go zabijemy. Gdzie ty? On cały czas chyba spada tutaj troszeczkę niżej. Kurczę. I przychodzi jeszcze raz. Widać, że mnie chce. Chce mnie zjeść. Bo te dźwięki są straszne. Nie. Chodź, goście. Fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Jest, zabiłem go. Brawo dla mnie. Może my będziemy ghostem. Jest. 100%. Zabiliśmy go tylko my. Haha. Widzicie to? Widzicie? 100%. 100%. Fuck yeah.
A w ogóle na tym, Jestem ghostem! Na tym, wiecie na czym, na Survival Games dostałem bana za to, że powiedziałem koledze, jak się nazywa mój kanał, za reklamę. To było dziwne. Nie, zmarnowałem bombę. A mogłem kogoś zabić. <gasps> Zaciumam was. Jak wyglądamy? Ale mamy fajną maskę. Patrzcie się. Dobrze, pa. Ten już ucieka, bo wie, o co chodzi, bo go zatrułem. A teraz im tam zrobimy kuku. Oh my gosh. Biję go. Ponieważ gdyż <gasps> go zatrułem. Skakać. Jest. Widzicie, tak się łatwiej poruszę, tylko nie mogę tam wyskoczyć, to jest nie fair. Tam jest gość. Może rzucimy w niego czymś, jeśli się da. On wie, że tu jestem już. On się tu zaraz skampi. This book oglądał. Został chyba tylko on, to idziemy. Zasrana woda. O nie, to jest łucznik. Się boję łuczników. Oni są straszni. No to skoczymy tutaj chyba. Wow. Nie. Nie. Za co? Dzięki, ziom. Przepaść. Dobra.
Lamę. Jestem lamę. Ale było dobrze. Okej, będziemy kończyć chyba ten odcinek, więc klikniemy sobie back to lobby. Okej, nawet wam pokażę tutaj szybciutko jeszcze. O. Szybko, szybko, gdzie to, gdzie to? O, tutaj jest głowa ciasteczkowego potwora i Mandzia. Więc cześć, żegnam się z wami. Dlaczego jestem Steve'em? Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!